Rolnicy stoją dziś w obliczu ogromnych wyzwań, ale mają jeden wspólny cel – uzyskać jak najwięcej z uprawy własnej ziemi, jednocześnie ograniczając zbędne nakłady. Straty spowodowane przez organizmy szkodliwe stanowią poważny problem dla większości rolników. Niepodjęcie odpowiednich działań prowadzi do utraty plonu i zysku. Odpowiedni monitoring jest niezbędny do prawidłowego określenia zagrożeń. Tradycyjne metody mogą okazać się niewystarczające, ponieważ opierają się na doraźnej obserwacji liczebności zamiast na prognozowaniu zagrożeń. FMC angażuje się w tworzenie nowoczesnego rolnictwa. Współcześni rolnicy na co dzień korzystają ze smartfonów, dlatego dajemy im dostęp do systemu cyfrowego monitoringu upraw w postaci aplikacji mobilnej zawierającej bieżące dane i prognozę wystąpienia zagrożeń opartą o zaawansowane modele matematyczne. Aplikacja pozwala wcześnie określić zagrożenie, zaplanować ochronę i uniknąć strat. Arc Farm Intelligence to nowoczesne narzędzie cyfrowe od FMC, które pozwala precyzyjnie określić miejsce i czas wystąpienia zagrożeń w uprawie oraz pomoże rolnikowi lepiej zaplanować czas zabiegu i nie dopuścić do uszkodzeń i strat plonu. Arc Farm Intelligence łączy dane historyczne, aktualną sytuację na polach z algorytmami rozpoznającymi obraz. Arc Farm Intelligence dla doradców rolniczych to unikalny wgląd w sytuację na polach, lepsze planowanie oraz budowanie precyzyjnych i skutecznych zaleceń ochrony. Bieżące dane z pól, wysokiej jakości zdjęcia, szczegółowe wykresy i mapy presji oraz kontakt z doradcami FMC ułatwiają agronomom, doradcom i przedstawicielom handlowym podjęcie najlepszej decyzji. W aplikacji mobilnej użytkownicy otrzymują spersonalizowane alerty i raporty poziomu zagrożeń, aby wskazać, kiedy konieczne będzie podjęcie działań w polu. Na czytelnym panelu wyświetlona jest aktualna presja zagrożeń według regionów, szczegółowe dane pogodowe oraz opis zagrożeń aktualnie występujących na polach. Arc Farm Intelligence gromadzi informacje dotyczące pojawienia się zagrożeń i przewiduje ich przyszłą presję na poziomie konkretnych gospodarstw. Wybierz właściwe produkty do ochrony, zastosuj je we właściwym miejscu i odpowiednim czasie w zgodzie z zasadami zrównoważonego rolnictwa dla uzyskania optymalnych zysków dzięki Arc Farm Intelligence od FMC. FMC. Tworzymy lepsze rolnictwo dzięki zaawansowanym technologiom.